Tomasz Nykiel.
Wiktor Marconi,
Rozpoczynamy koniec tygodnia. Dzisiaj skomentujemy kilka spraw, które wydarzyły się w tym takim troszeczkę wolnym, końcorocznym tygodniu. Informacja, która pojawiła się dosłownie kilka dni temu, czyli wyrok jeszcze nieprawomocny dotyczący Macieja Z., który prowadził samochód Ferrari po ulicach Warszawy, pędząc w tym miejscu, gdzie można było jechać 50 na godzinę, około 140-150 na godzinę. No i w tym wypadku zginął kolega z innej redakcji. No i w tym momencie mamy wyrok jeszcze nieprawomocny, tak jak wspomniałem, ale ten proces bardzo długo się ciągnął, bo nie można było Macieja Z.
kolega Jarosław.
przesłuchać, przez to jakich obrażeń on doznał w tym wypadku. Też nie było do końca wiadomo, kto prowadził ten samochód, ale później
Mógł Maciej Z. być w kawiarni, mógł jechać na skuterku, tabloidy łapali go w różnych sytuacjach. Nie mógł siedzieć na sali sądowej przez wiele, wiele lat.
teraz już mógł.
Teraz już mógł. Jest to też pewien obraz niemożności naszego aparatu sądowego, ale wyrok, no przede wszystkim wyrok. 3 lata i 3 lata więzienia twardego, bez zawiasów i 8 lat zakazu prowadzenia pojazdów. To jest wyrok, który robi wrażenie, według mnie sprawiedliwy. To znaczy sąd nie dał się zastraszyć tym, że sądzi celebrytę, osobę znaną.
Mhm.
Jak dla mnie, powołując się na precedensów, których w naszym porządku prawnym nie ma, ale zacytuję wyrok na Otylię Jędrzejczak, który tak naprawdę uniknęła odpowiedzialności za podobnego czynu. No, tym razem wyrok mi się podoba, tak? Dlatego,
O ile wyrok może się podobać.
o ile wyrok może się podobać. Dlatego, że Maciej Z. nie tylko był dziennikarzem, synem dziennikarza, ale był celebrytą, był cool, był fajny. Młodzi ludzie patrzą na takich celebrytów, jak się zachowują w czasie wolnym i też często chcą, prawda, robić tak jak Maciej Z. Jeśli to by oznaczało, że wychowujemy pokolenie, które będzie lawirowało samochodem w ruchu miejskim 150 na godzinę i ryzykowało swoje i cudze życie, no to trzeba było zareagować i sąd zareagował bardzo dobrze.
Czy teraz już definitywnie furtka do tego świata dziennikarskiego, motoryzacyjnego dla Macieja Z została zamknięta? Jak sądzisz, czy jest w ogóle szansa na kiedykolwiek powrót do tego świata? Czy on by w ogóle chciał? To jest inne pytanie.
W redakcjach kulturalnych, motoryzacyjnych, meteo trzeba jednak mieć trochę posłuch czy też autorytet. Ja tak uważam. Jak dla mnie, no niestety Maciej Z. stracił tego autorytetu. Nie przenosi się to na ojca, nie przenosi się na inne osoby. Po prostu nie wiem, czy jeszcze ktoś będzie chciał oglądać jego programy, słuchać jego opinie. No, dla mnie no, trochę się skompromitował. Ale nie przez wyrok, przez czyn bardziej.
Mhm. Teraz zobaczymy, czy będzie odwołanie od tego wyroku, czy będzie to wyrok później prawomocny.
Na pewno będzie zaskarżony, na pewno.
A na ostateczne rozstrzygnięcie poczekamy.
To
Kolejna sprawa, taka troszeczkę dolnośląsko-ogólnopolska, czyli zmiany w ABW. Generał Bondaryk rezygnuje ze swojego stanowiska. Najbardziej śmieszy chyba fakt, że mówiono o tym, że ABW funkcjonuje świetnie, ale zmiana na stanowisku następuje i trzeba restrukturyzować tą organizację, jeżeli tak można to ująć. A z drugiej strony, to tak jak rozmawialiśmy jeszcze przed samym nagraniem, to jest jeden z ostatnich ludzi, Grzegorza Schetyny tak naprawdę, który pozostał się na jakimś ważnym stanowisku, być może nawet ostatnim.
chyba ostatni.
No i generał Bondaryk już nie będzie szefem ABW. Z tego, co jeszcze usłyszałem dzisiaj w radiu, być może będzie doradzał premierowi Tuskowi przy właśnie tworzeniu nowych struktur ABW. Ale jak doradzać, jeżeli nie mógł tych struktur później tworzyć? Dlaczego ma w tym momencie doradzać, jeżeli taka wizja nowa ABW ma się mu nie podobać? To takie troszeczkę wszystko zagmatwane.
Nie, generał Bondaryk zostanie zaparkowany zapewne w jakiejś spółce.
Czyli ciepła posadka, tak?
Na to stawiam. Natomiast to, co powiedziałeś, to jest prawdą. No, to był ostatni człowiek Grzegorza Schetyny w szeroko pojętych strukturach rządowych, był zależny od premiera. Da się to zauważyć w komentarzach, tak? Cała Platforma, czy większość posłów Platformy mówi, tak, kierunek jest słuszny, to co powiedział premier podczas drugiego expose, to ważna rzecz, ABW nie, już nie jako grupa operacyjna, tylko bardziej zbieranie informacji, bardziej intelligence.
I na tle tego chóru zachwyconych ludzi w Platformie jedyny Grzegorz Schetyna wyłamuje się i nawet wczoraj przed kamerą mówił otwarcie: słuchajcie, nie, ja mam odmienne, zgłaszam odmienne zdanie, zupełnie inaczej na to patrzę, ja bym zostawił Bondaryka i tak dalej, i tak dalej. To znaczy, że naprawdę Grzegorzowi Schetynie zależało na tego Bondaryka. Bardzo dobrze im się współpracowało wówczas, kiedy Grzegorz Schetyna był ministrem spraw wewnętrznych i administracji jeszcze wówczas. No i bez wątpienia był to człowiek podporządkowany w pewnym sensie Schetynie. Oczywiście Grzegorz Schetyna poradzi sobie. To nie jest tak, że świat mu się zawali, ale widać coraz bardziej tę utratę wpływów w Platformie, bo nie tylko to, co widzimy tutaj na Dolnym Śląsku, czyli te wchodzenie sobie w paradę struktury Protasiewicza i Schetyny, ale w Warszawie również następuje pewna zmiana, niegwałtowna, i na skutek tej zmiany Schetyna traci.
To takie zmiany w ABW, a z Jeleniej Góry w zeszłym tygodniu odbyła się debata młodych ludzi, młodzieży z prezydentem Jeleniej Góry. Ta debata odbyła się w Jeleniogórskim Centrum Kultury. Ta rozmowa w sumie była zorganizowana przez Stowarzyszenie Alternatywa. No i młodzi ludzie chcieli porozmawiać z prezydentem o swojej przyszłości w Jeleniej Górze. Czy warto zostać w tym mieście, czy nie warto. Jeszcze niedawno gościliśmy tutaj prezesa tego Stowarzyszenia Alternatywa w naszym studiu i on mówił, że tak naprawdę ze swojego rocznika to jest jednym z niewielu, którzy zostali. On w tym momencie już drugą jeleniogórską uczelnię kończy, ale tak jak mówi, no niewielu pozostaje.
Niestety tak.
No główne takie problemy, jakie wymieniają młodzi ludzie, no to jest praca, to jest przede wszystkim po tym, co można zbudować, czyli rodzina bez pracy się nie obędzie. No i drugi problem, no to mieszkania. Nie dość, że w Jeleniej Górze są drogie, to ewentualnie tutaj pomoc miasta, czy mieszkania komunalne, czy ewentualnie tańsze mieszkania od miasta, no to też jest chyba raczej mrzonka, bo jeżeli widzimy aukcje, przetargi miejskich lokali, no to może one są rzeczywiście tanie, ale po pierwsze w takich budynkach, jakie są, starych, w takich dzielnicach, jakie są i w większości to są lokale do generalnego remontu. Jeżeli ktoś już zapłaci z młodych ludzi tą mniejszą kwotę na konto miasta, kupi ten lokal, no to już często go nie stać, żeby ten lokal od podłogi po dach wyremontować.
Remontować.
No, młodzi ludzie mogą zostać w Jeleniej Górze?
Czy wrócić tak naprawdę, bo też jest podawany przez prezydenta taki przykład, że jedna z pracownic w tym momencie Urzędu Miasta została ściągnięta, to znaczy wróciła z Wysp i brytyjskich i pracuje teraz w Urzędzie Miasta, czyli są takie przypadki, ale pewnie odosobnione.
Tak, w administracji publicznej może są. Natomiast ja nie widzę tego, nie wiem, masę ludzi, którzy wracają do Jeleni. Raczej, tak, raczej wektor jest odwrotny.
Po studiach na przykład.
Jeśli już ktoś wyjechał z Jeleniej, i to jest przykre, bo trzeba zdać sobie sprawę, że tam, gdzie te warunki bytowe są inne, no, tam ludzie zostają. A więc czy to jest Wrocław, czy to jest Warszawa, czy to Irlandia, czy Anglia, widocznie tam coś jest, czego nie ma tutaj w Jeleniej. Co to jest? Trzeba zidentyfikować. To nie jest tak, że jak już ktoś przekroczy ten znak w Kaczorowie, gdzie pisze Jelenia Góra skreślone, to już nie ma z nim kontaktu. Nie. Znam wielu, którzy, i rozmawiam z nimi, którzy wyjechali z Jeleniej i na pytanie, a cóż takiego znalazłeś we Wrocławiu, w Warszawie, w Wielkiej Brytanii, to odpowiedź przeważnie jest praca. Praca, stały dochód, a więc i perspektywa. Jeśli wiem, że mogę zarobić obojętnie, czy 1500, czy 1500 funtów, to mogę sobie ułożyć życie tak czy inaczej, ale tę pewność muszę mieć.
Ale też nie dążymy do tego, żeby tak naprawdę zrównać zarobki u nas, we Wrocławiu czy w Dublinie, tylko chodzi o to, żeby tak naprawdę proporcjonalnie też to jakoś wyglądało, żeby ta praca w ogóle była, bo wiadomo, że na przykład jeżeli młody człowiek musi zaoszczędzić na mieszkanie, to mniej musi zaoszczędzić w Jeleniej Górze niż we Wrocławiu, ale żeby ta praca była.
Nie, no, zgoda, no, ale żeby była. Ale właśnie, żeby była. To jest według mnie kluczowy słowo klucz do tej całej debaty. Ja nie wiem, czy prezydent zrozumiał te postulaty. Ja chcę wierzyć, że on rozumie problem. Tak? Też chciałbym, żeby takie debaty były cykliczne, nie takie una tantum, że o, ktoś miał pomysł i robimy debatę, no i coś z tego wynika, no nic. Nie, tak nie może być. Władzę trzeba co jakiś czas uświadamiać, jak się zmieniają warunki, nie tylko na rynku pracy, ale ogólnie w społeczeństwie, bo władza stara się w kampanii wyborczej, a potem przez 3,5 roku czasami jest tak, że bierze sobie wolne.
To tak nie działa. Nie możemy czekać do kolejnej kampanii wyborczej, żeby ktoś się nami zainteresował. No, chyba inaczej, inne rozwiązanie to zrobić wybory co roku, tak? To wtedy będziemy ciągle w centrum zainteresowań naszej władzy bądź kandydatów do objęcia jej.
Ale wtedy to chyba byśmy mieli cały czas działania marketingowe i wyborcze, a nie rzeczywiste działania.
Ale wtedy się dzieje dużo. Wtedy i remontują chodniki, i remontują drogi, i wszystko jest robione na zicher, bo idą wybory, tak?
Trawa na zielono.
Trawa na zielono malowana to też generuje pracę.
Mhm. To miejmy nadzieję, że tych ludzi będzie jak najmniej wyjeżdżało z Jeleniej Góry i widzimy się za tydzień.
Do zobaczenia za tydzień.
Do zobaczenia.